Druga część konferencji prasowej. Ze mną są Roman Prawica i Damian Ciesielski. sto jeden do siedemdziesięciu siedmiu. Panie trenerze, pięć meczy, cztery wygrane. A jakby pan podsumował dzisiejsze spotkanie?
Znaczy obawiałem się trochę, szczerze mówiąc, tego meczu. To takie spotkanie, niektórzy mówią, że o nic, a wydaje mi się, że, że dla nas jednak bardzo ważne spotkanie, żeby przypieczętować to, że nie przypadkiem nasz zespół zostaje w pierwszej lidze. E, no chłopcy wykonali praktycznie cały plan, na który się umawialiśmy. Zagraliśmy bardzo zespołowo, to co zawsze chcemy, żeby to było. Także ostatni mecz, myślę, że można podsumować, że w stu procentach plan został wykonany.
Czy jest któryś z zawodników, bądź też zawodnicy, który chciałby pan wyróżnić po dzisiejszym spotkaniu?
Znaczy cały zespół chciałbym wyróżnić, bo tak jak mówię, to trudny taki mecz. Wiem sam z doświadczenia, że, że takie mecze, które teoretycznie są o nic, nie, niełatwo się gra, że trzeba utrzymać tą koncentrację, dlatego cieszę się, że cały zespół mógł zafunkcjonować, że mogliśmy wpuścić nawet młodego gracza, żeby zobaczył, jak to jest na ligowych parkietach. Także gratuluję mojemu zespołowi. Cieszę się, że udało nam się zrealizować plan.
Panie trenerze, czy możemy już cośkolwiek powiedzieć o pana trenerskiej przyszłości, czy na razie to jest cisza i spokój?
Znaczy jestem po wstępnych rozmowach z prezesem. Myślę, że obie strony wyraziły chęć, żeby dalej, dalej kontynuować pracę. Nic jeszcze nie jest tak na papierze usankcjonowane, ale myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku i wydaje mi się, że, że przyszły sezon będę spędzał tutaj razem z drużyną.
Damian Ciesielski. Damian, twoja twarz nie mówi nic, niczym Janne Ahonen, fiński skoczek, zawsze pełne skupienie, ale dzisiaj rozpocząłeś bardzo dobrze i bardzo ładnie rozgrywałeś piłki.
Yy, tak, tak jak trener tutaj wspomniał, yy, cały, cały tydzień byliśmy skupieni na tym, aby w ten mecz, w ten mecz wejść z pełną koncentracją, bo, bo czasami niestety bywa tak, że wiadomo, jeżeli te mecze już są o nic, dochodzi często do różnych sytuacji, w których można nabawić się kontuzji zupełnie niepotrzebnej. Dlatego ta koncentracja miała być od samego początku i, i mam nadzieję, tak jak wskazał na to wynik, że była.
Ostatnia drużyna, która już spada, były wasze obawy, bo tak jak trener mówił, mecz o pietruszkę, ale jednak, jednak zarówno zawodnicy z Łowicza, jak i wy chcieliście się pokazać, wy przed własną publicznością, a Łowiczanie jako ten spadkowicz, że, że jednak nie są tacy słabi.
Pewnie drużyna bardzo ograna, bardzo doświadczona, zespół z Łowicza ma wielu utalentowanych zawodników. Myślę, że nasze, nasze założenia zostały spełnione.
I, i tak jak powiedziałem, taki troszkę słodko-gorzki koniec tego sezonu. Każdy z nas liczył na coś więcej względem sportowym, ale chcieliśmy takim tutaj akcentem pozytywnym zakończyć ten sezon głównie dla kibiców, aby, aby zasiać troszkę tej pozytywnej energii na, na kolejne, na kolejne sezony.
Ty jesteś już któryś kolejny sezon w Krośnie. Czy jakieś już decyzje odnośnie twojej sportowej przyszłości?
Żadnych decyzji póki co jeszcze nie było. Tutaj, tak jak mówię, pełna koncentracja była na tym meczu. Nie chciałem gdzieś schodzić na te poboczne, drugoplanowe rzeczy, aby, aby tylko skupić się wyłącznie na tym spotkaniu i zagrać jak najlepiej potrafię.
Także teraz panowie Malediwy, Bahama, odpoczynek i czekamy na sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy.
Tak jest. Dziękujemy kibicom przede wszystkim za wspaniały doping. No, dla nas teraz jest czas regeneracji, odpoczynku, no i nabrania sił do następnego sezonu.
Dziękuję panu bardzo. Roman Prawica, Damian Ciesielski, Miasto Szkła, Krosno.
Dziękuję
Dziękujemy.
Dziękuję.
bardzo.